Cholera, ten niewidzialny pistolet przy skroni. Dlaczego my to robimy?
<laughs> Dla pieniędzy.
Aha, okej.
Do tej pory Louis Villain pojawiał się na naszym kanale, ale nigdy nie był sam. Pamiętasz, z kim był?
A, z Avim często.
No właśnie z Avim. To chyba taki duet, który trzyma się razem. Właśnie kojarzymy ich z tego faktu. O Avim coś tam co nieco wiedzieliśmy, chociaż też bardzo ciężko było dotrzeć do informacji na jego temat, ale o Louisie Villain
Czy Louis nie jest też producentem przy okazji?
no właśnie wydawało mi się, że jest.
No to chyba jest, wydaje mi się, bo Avi raczej nie jest.
Przede wszystkim. Avi raczej nie jest.
Z nich dwóch właśnie Louis.
Czy ci się tytuł z czymś kojarzy?
Cherry Lady. Oczywiście, że mi się kojarzy z takim starym hitem Modern Talking. Być może ktoś z was zna, ale Cherry Lady?
Albo fajny. No.
No kurde.
Chyba każdy słyszał. A jak nie, to zachęcamy, żebyście sobie sprawdzili. Lubiłeś Cherry Lady?
Tak.
No, fajnie. Zobaczymy, ile tam będzie inspiracji starym kawałkiem i o co chodzi w ogóle. Warszawa.
Mhm. Okej, jest to wyczuwalne. Takie 80s. No. Palmy warszawskie.
Klimat jak Stranger Things. Ten bas.
O, fajny sample.
Leciało szary, szary lady, ale szary, szary świat. Byłem cały czas na pętli jak MZA. Nie byliśmy święci, setki zalet, 1000 wad. Gdy wiedziałem, co się święci, to wiedziałem, trzeba wiać stąd. Nieraz nam przecięła się Ariadny nić, ale nie ma takich ran, których się nie dało zszyć. Dałem kredyt zaufania, nie chodziło o zysk. Odebrałem go z nawiązką, właśnie rzucam ci nią w pysk, pa! To już nie marzenia, a plany. Malowaliśmy nie jedno, nie dając przy tym plamy.
Viva.
Żyjemy w Polsce, choć miewamy różne stany. Dziś rachunek 2000, ale nigdzie jak u mamy. To moja droga, na której było blisko, bym się
Dobra. Mam wrażenie.
Czy tam była Viva? Czy mi się wydaje?
Viva, no Viva.
O.
Mam wrażenie, że to jest taki build-up, że on do czegoś dąży, tak jakby do sedna, żeby powiedział, o co w końcu chodzi, i ja nie czuję, że powiedział, o co chodzi.
Mhm.
<laughs> Ale to się może jeszcze wyjaśni. Ogólnie fajne flow, fajny beat, fajnie buja.
No, spoko. To brzmi jak retro polski rap ze wczesnych 2000 połączony z 80s, takimi barwami.
Huh. Trochę tak, tym bardziej, że w samym wokalu nie mamy jakichś takich bardzo nowoczesnych efektów, więc to też nawiązuje do tamtych czasów, kiedy tak to mniej więcej brzmiało.
Mhm.
Wiesz, co mi się podoba?
No i na razie jak dla mnie trochę za mało, żeby stwierdzić. Jest takie okejkowe, nie?
Przyjemne. No, w sensie podoba mi się, że na zasadzie, że przyjemne bardziej niż nieprzyjemne.
Mhm.
Tekst na razie taką tajemnicą dla mnie jest. Tak może się wyjaśni, o co dokładnie chodzi.
Więc tak jakby, kurczę, jakiejś transformacji by było, nie?
Jakaś transformacja, odcina się od tej przeszłości, trochę narzeka na tamte czasy, takie wspomnienia, ale nic takiego konkretnego.
Mhm.
Zobaczmy dalej.
odholował. Jestem żywym przykładem, że można od nowa. Tu prawda chodzi naga, ja ubieram ją w słowa. Zobacz.
Czytaj mnie po oczach, a nie po minie. Co daje, to wraca i nie pominie. Z jednej strony nie czuję, z drugiej boli mnie. Było co było, ale przeszłość znowu goni mnie. Czytaj mnie po oczach, a nie po minie. Co daje, to wraca i nie pominie. Z jednej strony nie czuję, z drugiej boli mnie. Było co było, ale przeszłość znowu goni mnie. W pustym pokoju czuć Dior.
No i co?
Zawiódł mnie ten refren.
Czy wolałbyś, żeby ten refren był wykonany przez Kizo na przykład?
Trochę kizowo to brzmiało, bym powiedział. Takie pominie.
Jest to takie, ten głos ma taki dosyć niski, trochę monotonny w swojej barwie.
Trochę takie, no, brakuje czegoś, wiesz co, wolałbym, żeby ten refren był wykonany przez Gibbsa, jak miałbym wybierać kogoś, kogo chcę. Bez szału ten refren. Ten tekst też taki ogólny, wiesz co, boli mnie to troszeczkę, że to jest takie, być może trzeba znać jakieś fakty z jego życia, takie,
No, wiesz co, na pewno jak ktoś jest jego fanem, kibicem, to jest dla niego kolejny klocek do ułożenia sobie historii o Louisie.
no. Być może tak.
I to wtedy zadziała mocniej na pewno niż dla nas, laików, którzy znają Louisa tylko jako gościa, który występował z Avim gdzieś tam kiedyś.
Okej, ale z drugiej strony, wiesz, załóżmy, że nie znasz gościa, chcesz się wkręcić, widzisz, że jest na karcie na YouTubie na przykład na pierwszym miejscu, włączasz to sobie i
Aha. I czy ten kawałek kupuje taką osobę, tak?
dla mnie to jest generikowy bełkot o tym, że no kiedyś było gorzej, teraz jest lepiej, ale te złe doświadczenia zostają we mnie, bo spójrz mi w oczy.
Mhm.
Wiesz, rymy słabe, no on zrymował mnie z mnie, minie z pominie. <laughs> Stary, nie, mi się to nie podoba za bardzo. Beat jest fajny i flow było fajne we zwrotkach. Tekst jak do tej pory mnie nie przekonuje i ten refren taką pieczątkę podbił pod tym, że to jest takie sobie.
Mhm. No na razie jest takie sobie, ale ten beat tak naprawdę też myślałem, że rozwinie się jakoś bardziej, chociaż z drugiej strony jest to niezły kanwas dla jakiejś osoby, która mogłaby się, nie wiem, chcieć popisać jakimś skillem, więc teoretycznie jest to dobra podkładka, ale skoro Louis jest taki, jaki jest, to teraz sobie wyobrażam, może inny beat powinien być dla niego.
Może, a może to jego fanom będzie się bardzo podobało.
No to na pewno fani, wiesz, dla fanów to jest inna kategoria oceny w ogóle, nie?
Cholera wie. Co tam jest cenzurowane? Jakieś narkotyki? Jakaś ścieżka z czegoś?
Tabaka, nie wiem, marihuana może, kurwa, nie wiem.
Tabaka.
Drugiej boli mnie, było co było, ale przeszłość znowu goni mnie. W pustym pokoju czuć Dior i papierosy. Miałem w głowie pierwszy milion i ten
Tak.
Papierosy.
ciągły niedosyt. Rzucałem to na szale, potem odpalałem skręta, nie zaprzeczam.
Co to Ballantine's?
Robota paliła mi się w rękach, życie pisze scenariusze i
Tak.
Czyste Ballantine's.
to chyba cyrylica. Różne znaki, które ciężko rozczytać. Ludzie zadają mi pytania, czemu rap? A ja ciągle szukam odpowiedzi, czemu ja. Od L do V, jak od przegranej do wiktorii. Przeszliśmy przez to bagno, teraz przejdźmy do historii. Czysta, brudna prawda, niepierdolony imidż to nie falstart. Po prostu dwa kroki przed nimi. Potrzebny hit, znowu Menago dzwoni. Jaki hit, kurwa, przemaz, każdy wers boli. Najlepsze numery pisałem w najgorszych chwilach.
Wódka.
Rozmazywało się życie mi, a jej makijaż.
Jak tego słucham tak, to zupełnie mógłbym uwierzyć, że ten kawałek Powstał dawno temu pod względem właśnie tej prostoty flow, braku jakichś tam upiększaczy specjalnych, co jest dla mnie na plus, bo wolę taką raw formę.
Nie słyszysz tam w pewnym sensie, jeśli chodzi o tempo i takie przeciąganie troszkę tych słów Aviego?
Kurczę, nie pamiętam tak dobrze Aviego, ale no, miałoby to sens.
Takie, wiesz, no jednak sobą spędzają pewnie ileś tam czasu. Być może Avi też podpowiadał niektóre rzeczy, jak coś zrobić.
Być może się inspirują sobą nawzajem.
Więc miałoby to sens.
Nie pamiętam tak bardzo Aviego, żeby powiedzieć, może tak. Jeżeli chodzi o taki właśnie oldschoolowy rap w nowym wydaniu, to to jest właśnie to, tylko że nie widzę powodu, żeby do tego wracać, skoro są po prostu te oldschoolowe rzeczy zrobione lepiej niż to, moim zdaniem.
Oldschoolowe rzeczy w sensie, które? Te oryginały?
Jakieś, wiesz, no tak, te oryginały, które nie odbiegają pod względem produkcyjnym od tego jakoś bardzo, a pod względem samej nawijki są po prostu dużo lepsze i bardziej przekminione, mają ciekawsze teksty, bo tak naprawdę to jest tekst, no, z kategorii trochę o niczym, o wszystkim i o niczym, bo to jest mega ogólne, no o życiu, ale to wiesz, o życiu można powiedzieć kompletnie wszystko i on to właśnie robi.
Mhm. O życiu. Bardzo ogólne.
To daje, to wraca i nie pominie. Z jednej strony nie czuję, z drugiej boli mnie. Było co było, ale przeszłość znowu goni mnie.
Kizo.
Czytaj mnie po oczach, a nie pominie.
<laughs>
Co daje, to wraca i nie pominie. Z jednej strony nie czuję, z drugiej boli mnie. Było co było, ale przeszłość znowu goni mnie. Czytaj mnie po oczach, a nie pominie. Co daje, to wraca i nie pominie. Z jednej strony nie czuję, z drugiej boli mnie. Było co było, ale przeszłość znowu goni mnie. Czytaj mnie po oczach, a nie pominie. Co daje, to wraca i nie pominie. Z jednej strony nie czuję, z drugiej boli mnie. Było co było, ale przeszłość znowu goni mnie.
Słabe te rymy, naprawdę.
No.
Nie, no mówię coś.
Wiesz co, myślałem, że refren jakoś odratuje ten kawałek, ale okazał się jeszcze gorszy chyba.
Że go pogrążył.
Że jest taki właśnie, nie wiem, ta monotonia jakaś jest w tym wszystkim.
Dla mnie.
Troszkę brakuje jakiejś lekkości polotu, a tu tak, kurczę, jest twardo stąpające po ziemi.
No właśnie. No bardzo często ten stary rap dla dzisiejszego słuchacza byłby po prostu nudny przez tą właśnie monotonię, która tak brzmi. Nie masz tysiąca efektów, wiesz, nie skaczesz po tonacjach jak Oki albo ten Sobel, że raz nisko, raz piszcząco, tylko cały czas mniej więcej właśnie tak.
No.
I on tak robi. I ja nie mówię, że to jest złe, ja tylko mówię, że to jest na tą chwilę nudne.
Ale wiesz, ludzie, którzy odnieśli sukces i mieli właśnie ten taki oldschoolowy styl, to oni też mieli i fajniejsze teksty, i flow, i jeszcze generalnie głosy też fajniejsze. A tutaj mamy takiego gościa, który...
No tak, tak.
Szokujące jest to, że to jest numer 1 na karcie na czasie.
Tak, to znaczy, że no i podoba się ludziom ewidentnie. Jesteśmy tutaj w gronie krytyków w tym momencie, ale tak naprawdę krytyków dlaczego? Ja tylko dlatego, że Po prostu nie urwało mi to dupy, jest takie se.
Znaczy dla nas to może być jakikolwiek, tylko pytanie, jak to się stało, że to jest pierwsze. Numer jeden.
A może szereg czynników, może ludzie czekali na coś od Louisa, może gdzieś promocja, o której nie wiemy, może Avi mocno działa.
Nie no, kurczę, to na pewno jest tutaj, nie jest efekt tego, że on tutaj po cichu coś wypuścił, tylko to.
Coś musiało się dziać w tle, o czym nie wiemy. Wiesz co, ten kawałek nie brzmi, jakby był na czasie, a tym bardziej pierwszy na czasie. On nie jest na czasie, to jest przeciwieństwo tego, co jest na czasie. Jak zobaczysz, na tej samej liście masz Okiego z Soblem, Sextape i to, no to co jest bardziej na czasie?
Mhm.
No ciężko w to uwierzyć w ogóle. Nie mam nic oczywiście do Louisa, wydaje się być bardzo spoko gościem i trzymający się ziemi.
Tak, właśnie spoko gość. Nawet chyba widziałem jakiś fragment, gdzie był on z Avim u kogoś i bardzo spoko typ, no nie? Tylko bardziej to było taka, widać było, że jest gościem, producentem po prostu, a nie sądziłem, że on też rapuje, ale jak widać dzisiaj chyba każdy może, nie?
Takie mam wrażenie. No co widać też po naszych kilku próbach. I ruszamy dalej.
No. Ruszamy dalej, przechodzimy obok.
Bądźcie z nami przy kolejnych filmach i do zobaczenia.
Pozdro.